Problemy z indeksowaniem to jeden z wielu powodów braku ruchu z Google, ale to jest jeden z tych powodów, które można w miarę dość szybko naprawić, a w zasadzie mądrym zarządzaniem procesem skanowania i indeksowania przez roboty można nawet poprawić ruch z wyszukiwarek. Co więcej, bez właściwego indeksowania waszych stron, każde inne działania związane z pozycjonowaniem w ogóle nie mają sensu, no bo Google nawet ich nie zauważy, a wy się niepotrzebnie napracujecie. Dlatego z tego odcinka dowiecie się, jak podejść do indeksowania, jak w ogóle to wpływa na wasz ruch, co w tym temacie jest w ogóle najważniejsze, jak zaplanować to indeksowanie i jakich błędów unikać. Cześć, nazywam się Maciej Cherubin i w tym odcinku pokażę Wam, jak zaplanować i wdrożyć strategię indeksowania Waszej strony w Google. Indeksowanie to jest jeden z pierwszych elementów skutecznego pozycjonowania. Jeżeli Google Was zwyczajnie nie zaindeksuje, to wszystkie rzeczy związane z S E O, które robicie, o których czytacie i tak dalej, nie mają w ogóle sensu, bo wyszukiwarka po prostu nie będzie wiedziała o istnieniu tych stron, na których zmiany do-, dokonujecie. Dlatego dziś opowiem Wam, jak do tego podejść, żeby wyszukiwarka wiedziała to, co trzeba i żeby to wpływało na pozytywną ocenę jakości całej Waszej strony, co będzie prowadzić do, do lepszego ruchu, tak? Jeżeli macie problemy z widocznością w Google, to jest spora szansa na to, że właśnie elementy związane z indeksowaniem powinny zostać poprawione w pierwszej kolejności. Dlatego zapraszam do części merytorycznej, gdzie rozpracujemy sobie ten temat. W międzyczasie chciałbym Wam powiedzieć, że na moim kanale znajdziecie solidną dawkę wiedzy o budowaniu widoczności w Google, przekazywanej z myślą o osobach odpowiedzialnych za pozyskiwanie klientów. Dlatego zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, bo znajdziecie tutaj sporo informacji o Google z perspektywy Waszych biznesów. A jeśli potrzebujecie pomocy, to zerknijcie do opisu, gdzie dowiecie się, czy i jak jestem w stanie Wam pomóc. Na starcie zastanówmy się, po co w ogóle zarządzać tym indeksowaniem, tak? Bo teoretycznie no to Google sam może sobie tym zarządzić i po części nawet zarządza. Natomiast z perspektywy strony pod kątem S E O, no to to jest strona, która ma najczęściej wiele podstron, bo na każdą potrzebę potrzebujemy jakiejś osobnej podstrony i tak dalej. Mówiłem o tym w innych odcinkach, możecie sobie to zobaczyć. Natomiast tutaj musimy się skupić na tym. Jeżeli strona na przykład ma cztery podstrony, bo takie też są, to oczywiście nie musicie o tym myśleć, ale najprawdopodobniej nie będziecie mieć też potrzeby pozycjonowania takiej strony, więc w ogóle ten temat nie, Was nie dotyczy, tak? Tam, gdzie S E O ma miejsce, najczęściej jest więcej podstron, kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset, kilka tysięcy i tak dalej. Czasami są to setki tysięcy podstron i tym jakoś trzeba zarządzić, żeby Google skupił się na właściwym miejscu. I zobaczcie, jeżeli zobaczymy sobie na taką podstawową strukturę strony, tak, gdzie tutaj mamy na przykład stronę główną, oznaczymy to stronę główną i tutaj w strukturze są różnego rodzaju podstrony, oczywiście będzie ich więcej tutaj, to jest tylko taki przykład i każda z tych stron generuje, powinna w zasadzie generować ruch z jakichś fraz kluczowych, tak? Ta strona generuje powiedzmy dziesięć wejść miesięcznie, ta strona generuje siedemdziesiąt wejść miesięcznie, ta sześćdziesiąt, ta powiedzmy dziewięć wejść, bo to jest mniej ważna i tak dalej. I po, poszczególne podstrony będą generowały jakieś wejścia z konkretnych fraz kluczowych. I ogólnie Google ocenia sobie jakość danej strony na bazie tego, jak strona generuje ruch, z jakich fraz, czy te frazy są związane z tematyką strony, czy nie i tak dalej. I nam całej stronie zależy, żeby budować jak najlepszy autorytet domeny. A to robimy przez właśnie budowania widoczności na frazy, które nas interesują. Niemniej jednak możemy mieć też strony, które są nam potrzebne z jakiegoś powodu, ale nie będą generować ruchu. Na przykład dodajemy sobie tutaj kolejną podstronę i niech to będzie po prostu polityka prywatności, tak? Ta strona praktycznie każdą, każdy ją ma, każdy biznes ma taką stronę, ale ta strona co do zasady nie powinna generować ruchu, tak? No bo co miałby szukać wasz klient, żeby trafić na waszą politykę prywatności? No nic, tak naprawdę. Nikt nie szuka polityki prywatności firmy X, a jeżeli szuka, to nie w kontekście biznesowym, więc można nawet lepiej nie wyświetlać się na tą frazę, tak? Więc w ramach waszego serwisu, waszej struktury strony są pewnego rodzaju podstrony, które tak naprawdę nie mają szans, nie są widoczne i nie chcemy, żeby były widoczne na jakieś frazy kluczowe, tak? Jeżeli mamy jakiś wpis do portfolio, no to na jakie frazy musiałby wpisać klient, żeby do nas trafić, tak? Albo na przykład napisaliśmy artykuł aktualności, że prezes kupił sobie nowe auto, tak? No i co tam doda? No nic, tak? Albo że kupiliśmy sobie nową maszynę, żeby nie było aż tak prześmiewczo. Albo że kupiliśmy sobie, yy, zainwestowaliśmy w coś tam, tak? I chodzi o to, że wasi klienci nie wpisują w Google, co teraz kupił sobie prezes, tak? Albo dlaczego firma X zrobiła to i to. Albo że tutaj te, teraz jest wigilia firmowa i tak dalej. Te informacje są zbędne z punktu widzenia Google i nie powinniśmy je pokazywać Google'owi, bo to pokazuje, że te one nie są na temat waszego biznesu, tak? Więc jak patrzymy sobie tak globalnie na waszą stronę internetową, to mamy taką sytuację, że pewnego rodzaju strony są indeksowalne, chcemy, żeby się indeksowały, chcemy, żeby ludzie na nie trafiali, to strona główna oczywiście też. Pewnego rodzaju strony są na zielono, bo chcemy, żeby Google, ludzie na nie trafiały, żeby Google je zaindeksował, pokazywał i tak dalej. Ale pewnego rodzaju strony będą też na czerwono, czyli nie chcemy ich. Tego nie chcemy indeksować, tego nie chcemy indeksować, tego nie chcemy, powiedzmy i tego nie chcemy, tak? Ewentualnie to chcemy, to chcemy, to chcemy, tak? I musimy tak naprawdę na poziomie takiego ogólnego planu zastanowić się, które strony chcemy, żeby ludzie odnajdywali, a które nie. Prosta zasada jest taka, że jeżeli nie jesteśmy w stanie żadnego frazy kluczowej przypisać do, danego, do danej strony, to oznaczamy ją na czerwono. Jeżeli jakaś fraza kluczowa związana z biznesem może reprezentować daną podstronę, to będziemy chcieli ją indeksować. I to jest najważniejsze, tak? I to pozwala nam budować autorytet domeny. Bo zobaczcie, każda strona generuje jakiś ruch, tak? Ta będzie miała siedem wejść, ta osiemnaście, ta dziewięćdziesiąt, tak? Ta cztery, ta dwa. I ogólnie rzecz biorąc, te na czerwono teoretycznie będą generować zero ruchu, czasami jakieś tam pojedyncze wejścia. I teraz jak patrzymy sobie na średnią, Powiedzmy, że to oznacza jakość strony, no to średnia liczba wejść dla tej strony będzie mniejsza, jeżeli policzymy je wszystkie. Ale jeżeli te, które są na czerwono, wykluczymy, to średnia się podwyższy, tak? Jakość strony się podwyższa, jeżeli przestajemy pokazywać Google'owi rzeczy, które są mało wartościowe z perspektywy Google'a oczywiście, tak? Bo czasami są strony, które dla nas bardzo ważne są biznesowo, ale nie będą w stanie generować ruchu, więc dla Google'a nie są wartościowe i możemy je pominąć w procesie indeksowania. I o to w tym wszystkim chodzi, żeby tak zaplanować stronę, żeby z perspektywy użytkownika to się nic nie zmieniło, ale pewne strony należy ukryć przed Googlem, żeby on nie marnował czasu, tak? No bo jeżeli Google ma na przykład, powiedzmy, że dziesięć wejść na, na waszą stronę, no to fajnie by było, żeby wszedł na te wszystkie, które są tutaj, tak? Żeby wszedł na to, na to, na to, na to, na to, na to, a żeby nie wchodził na to. Czasami jest tak, że Google ma na waszą stronę bardzo ograniczoną ilość zasobów i ma powiedzmy chwilkę czasu. No to fajnie by było, żeby skupił się na tych najważniejszych rzeczach, a te rzeczy pominął. Jeżeli nie pokażemy mu, które są ważne, a które nieważne, to on możliwe, że wejdzie po prostu na te wszystkie nieważne, tu się zgubi i stwierdzi, że nasza strona jest po prostu słaba i nie będzie w przyszłości więcej odwiedzał, tak? Oczywiście to jest ekstremalne, natomiast chcę to pokazać, tak? Także nie pozwalajmy Google'owi wchodzić w te strony, które nie są ważne z perspektywy generowania ruchu. A oprócz tego możemy za pomocą zarządzania indeksowaniem wyeliminować problemy z kanibalizacją czy duplikacją treści. Jeżeli na przykład na tej stronie i na tej stronie mamy podobną treść, albo praktycznie taką samą, z jakichś powodów, no to bardzo fajnie by było tym zarządzić i po prostu powiedzieć Google'owi, że hej, to jest kopia tej strony i na przykład tej kopii w ogóle nie indeksujemy, ewentualnie po prostu zrobimy zabiegi, o których będziemy mówić wcześniej, tak? No bo nie możemy pokazywać duplikacji treści, bo Google też będzie się gubił. Po co ma trzy razy odwiedzać taką samą treść? Bez sensu, tak? I znowu marnujemy przestrzeń na to. Więc w tym przypadku to będzie zasadne i zarządzanie indeksowaniem po pierwsze wpływa na podwyższenie autorytetu domeny, po drugie rozwiązuje problem z kanibalizacją i duplikacją treści, może rozwiązać ten problem. No i celem tego wszystkiego jest to, żeby ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli praktycznie wszystkie adresy, były te, które generują ruch i są jakościowe z perspektywy Google'a, fraz kluczowych i tak dalej. Jeśli już zaplanujemy sobie to wszystko, później będę mówił o tym, jak to dokładnie zrobić, żeby, żebyście mieli to krok po kroku mniej więcej rozpisane, to skupmy się na razie na jednej podstronie. Powiedzmy, że mamy tą podstronę, która jest, musi być jakoś zarządzana, tak? Coś z nią musimy zrobić, czyli na tapet bierzemy jedną podstronę i w jakiś sposób planujemy to, żeby zablokować ją przed indeksowaniem. I taką podstawową rzeczą, którą możemy zrobić, jest po prostu oznaczenie strony, że nie chcemy jej indeksować, tak? Jeżeli używacie jakiegoś C M S-a, na przykład WordPressa lub innego, to wszędzie możecie dla danej poszczególnej podstrony oznaczyć ją jako nie chcę jej indeksować, tak? To za-, może różnie wyglądać, będzie jakiś przycisk, jakiś checkbox, tak? Indeksuj, nie indeksuj i tak dalej. To trzeba sobie sprawdzić w ramach każdego C M S-a. Natomiast to, co się zawsze stanie po kliknięciu takiego przycisku, to w kodzie źródłowym strony zobaczycie taki wpis, gdzie po prostu pojawia się, mm, taki atrybut w metadanych, gdzie parametr robots oznaczony jest jako No index i follow, tak? Na razie pomijamy to follow, nie musimy się tym się skupiać. Chodzi o to, że pokazujemy Google'owi, Google wchodzi na tą stronę, ale widzi taki parametr, więc w ogóle się nim przejmuje i idzie dalej, tak? Nie skupia się nad tym. On czasami zeskanuje, czasami nie, to już wszystko zależy. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, nie doda tej strony do indeksu. I to jest to, o co nam chodzi, tak? Jeżeli ta strona nam jest niepotrzebna, to w naszym przypadku to jest prawdopodobnie, patrząc po tytule, to jest case study. My nie chcemy indeksować naszych case study. Pokazujemy je klientom, bo to jest ważne z punktu widzenia biznesowego, natomiast nie chcemy jej indeksować, bo nikt nie będzie szukał takiego case study w Google, no to nie indeksujemy tego i pokazujemy Google'owi, hej, nie indeksuj tego, tak? Za pomocą właśnie takiego parametru. I to jest najprostsze, co możemy zrobić. To ma swoje minusy takie, że Google i tak marnuje swoje zasoby, żeby wejść na tą stronę, tak? A niekoniecznie chcemy do tego dopuścić, więc w drugiej kolejności możemy taką stronę zablokować w pliku robot kropka T X T, tak? Każda wasza strona ma taki, a powinna mieć w zasadzie taki plik robot kropka T X T, który pojawia się w głównej domenie pod adresem wasza domena kropka p l łamane przez robot kropka T X T, tak? Ten plik wygląda tak lub inaczej, w zależności od tego tutaj są różnego rodzaju reguły, które blokują roboty przed wchodzeniem na stronę. Oczywiście niektóre roboty to respektują, niektóre nie, to już na to pomijam. Natomiast chodzi o to, że pokazujemy, jakie adresy w ogóle będą zablokowane, tak? Jeżeli Googlebot wejdzie na taki adres, czyli adres WordPressa, tam gdzie się logujemy, po prostu tego nie indeksujemy co do zasady. I wszystkie adresy, które zaczynają się od W P admin, po prostu domyślnie nie są odwiedzane przez wyszukiwarkę. No i to ogólnie fajnie, tak? Kolejnym adresem jest to L P. Pod tym adresem mamy różnego rodzaju landing page, które używamy do kampanii płatnych. Tego też nie chcemy indeksować. To bardzo ważne, żeby takich landing page, które są kopiami jakichś innych stron i tak dalej na potrzeby czy to Facebooka, czy reklamy w Google, żeby tego nie indeksować, więc my to domyślnie zablokowaliśmy przed indeksowaniem. To samo z jakimiś tam pytaniami, które często pojawiają się u nas i my je pokazujemy na stronie, natomiast nie chcemy tego indeksować. Tutaj dalej to jest po prostu restowe A P I, to nieważne, chodzi o to, że zablokujemy wszystkie, wszystkie rzeczy, które się odbywają na bazie komunikacji naszej strony z innymi miejscami i tak dalej. I wiele różnych plików, które tutaj, lub folderów raczej, które są zablokowane, po prostu nie da się na nie wejść, jeżeli chodzi o robota Google. Nawet z naszej strony oferta jest zablokowana z pewnych powodów, o których Wam później powiem. Natomiast nie chcemy, żeby ludzie trafiali na naszą ofertę od razu bezpośrednio z wyników wyszukiwania. Ci ludzie trafiają najpierw na naszego bloga, edukują się, a na ofertę trafiają w dalszym kolejności, w dalszych etapach lejka. To jest zaplanowane pod kątem sprzedaży. Natomiast z perspektywy Google nie chcemy, żeby trafiali. I robot kropka T X T to nie tylko blokowanie kolejnych folderów, ale także innych miejsc, tak? Wystarczy dodać regułę, na przykład ze znakiem specjalnym, którym może być gwiazdka, tutaj w tym przypadku podana na początku i na końcu, i dzięki temu to, co jest w środku, może znajdować się w dowolnym miejscu adresu U R L, tak? Nie na końcu, nie na początku, tylko gdzieś tam w środku. I tym samym możemy sobie blokować.
Możemy też sobie blokować parametry, które pojawiają się w adresach U R L i tak dalej. I dzięki temu możemy tym zarządzać. Jeżeli na przykład w sklepie internetowych mamy różnego rodzaju filtry i pewnego filtru nie chcemy pokazywać, no to wystarczy, że ten filtr pojawi się w adresie i już Google na niego nie będzie wchodził. I to bardzo ułatwia zarządzanie skanowaniem, tak? Więc to jest druga rzecz, którą możemy zaplanować. Kolejną rzeczą, która może rozwiązywać problemy z indeksowaniem, jest taki parametr canonical, który podajemy tak samo jak to no, noindex w, w kodzie strony, natomiast bardziej chciałbym pokazać, jak on działa, tak? Bo pewnego rodzaju strony mogą się duplikować lub mieć tą samą zawartość, tak? Mamy taką, więc taką sytuację, że mamy główną stronę, która jest pod jakimś adresem i wokół niej pojawiają się strony, które mają tą samą zawartość, tylko są jakoś inaczej napisane. Na przykład w tym przypadku mamy wersję mobilną tej strony, tak? Czyli ta sama treść, tylko wersja mobilna. I jeszcze czasami zdarza się taka sytuacja, że pod innym adresem jest wersja mobilna, tak? Może tak być. Czasami mamy jakiś bardzo podobny adres U R L, gdzie jest ten sam tekst wklejony na przykład, tak? Ewentualnie mamy jakiegoś P D F-a z tą stroną, która ma dokładnie tą samą treść, tak? Ewentualnie mamy dokładnie tą samą stronę, tylko ona zawiera jakiś parametr. I te wszystkie rzeczy tak naprawdę to jest to samo. I za pomocą tego parametru pokazujemy Google'owi, hej, to jest duplikat innej strony, tak? Czyli wskazujemy ten oryginalny, pokazujemy oryginał i mówimy, że hej, jesteś w tej chwili na kopii. Dzięki temu Google sobie zaindeksuje tylko ten główny, tak? Czyli Google wie, wchodząc na ten adres na przykład, że to jest kopia tego adresu, tak? Tak samo tutaj, wchodząc na ten adres, wie, że to jest kopia tego adresu i tak dalej. Więc dzięki temu on zaindeksuje tylko jeden, tylko ten właściwy, tylko ten, który jest tutaj na środku, a pozostałe nie będą dodawane do indeksu, one będą w zasadzie zablokowane, nie będą się pojawiały i o to w tym wszystkim chodzi, żeby tylko ta najważniejsza rzecz, czyli ten główny adres U R L pojawił się w wyników, żeby nie było problemu kanibalizacji, duplikacji i tak dalej. I to jest kolejna rzecz, którą możemy rozwiązać problem, tak? Dodatkowym rozwiązaniem może być też wykonanie przekierowań, tak? Czyli jest taka sytuacja, że nie używamy canonicala, natomiast dla tych adresów, które są kopiami, wykonujemy przekierowania. Oznacza to, że gdy mamy dwa podane adresy, adres jeden i adres dwa, i nie chcemy, żeby oba były w indeksie, to zwyczajnie po prostu ten pierwszy przekierowujemy na to. I jeżeli osoba wchodzi na tą stronę, tak naprawdę na nią nie trafia, tylko automatycznie użytkownik jest przekierowany na tą stronę właściwą. Tak? Ta, ta wcześniejsza w ogóle nie istnieje, jak gdyby z punktu widzenia fizycznego, dzięki czemu po pewnym czasie Google przestanie ją indeksować i skupi się tylko na tej właściwej. Tak? Oczywiście to przekierowanie musi być ustawione na stałe o kodzie po prostu trzysta jeden, tak? To już techniczna rzecz, natomiast bardzo ważne, żeby używać tego trzysta jeden, a nie trzysta dwa, bo trzysta dwa jest tymczasowe. To jest najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o przekierowanie. Kolejną opcją jest taką, że jeżeli nie chcemy jakiejś strony indeksować, możemy po prostu zwrócić jej błąd, na przykład czterysta cztery lub czterysta dziesięć, po prostu, że strona zniknęła, tak?
Ale tym sposobem blokujemy się przed tym, że tej strony nie można odwiedzić w ogóle, tak? Co to nie do końca jest polecane. Najczęściej wolałbym, żeby to wszystko było wykonywane za pomocą właśnie przekierowań typu trzysta jeden, ewentualnie za pomocą błędu czterysta dziesięć, tak? Czyli to pokazuje Google'owi, hej, ta strona nie istnieje, zapomnij o niej i tak dalej. Natomiast no, użytkownicy na tym tracą, bo ktoś gdzieś kiedyś może mieć dodany w zakładkach na przykład adres i zobaczy błąd. A znacznie lepiej jest po prostu to przekierować. I to są najważniejsze rzeczy, na których trzeba się skupić. To możemy zrobić z konkretnymi stronami. A teraz powiem, jak do tego podejść, żeby sobie to wszystko zaplanować. Żeby zaplanować sobie indeksowanie, potrzebujemy narzędzia. Tym narzędziem będzie Screaming Frog. To jest narzędzie, które pozwala przekrawlować, czyli zeskanować stronę adres po adresie i zobaczyć, co tam się znajduje. Jeżeli nie macie jeszcze strony i chcecie ją dopiero zaplanować, no to musimy sobie wypisać wszystkie adresy, adres po adresie, ich tytuły, zaplanowane i tak dalej i na bazie tego będziemy dalej pracować. Nie ma znaczenia, bo to i tak będzie wyglądało tak samo na bazie tabelki, tak? Jeżeli sobie przejdziemy do takiego narzędzia, to jest skan naszej strony, który, który wykonałem dosłownie przed chwilą. Narzędzie możecie sobie pobrać do, jeżeli ma, wasza strona ma poniżej pięciuset adresów, to zeskanujecie ją za darmo. Ewentualnie trzeba będzie po prostu zapłacić za takie narzędzie. To narzędzie działa tak, że wpisujecie sobie po prostu adres waszej strony internetowej i to narzędzie, udając tak naprawdę robota Google w uproszczeniu, skanuje stronę tak jak ten robot, tylko że ma na to więcej czasu i próbuje zeskanować wszystko, tak? I po pełnym przekraulowaniu, przy zeskanowaniu strony widzimy listę wszystkich adresów tutaj w tej lewej kolumnie, które są adresami, które zeskanowało. Oczywiście tych adresów będzie więcej, skupimy się tylko na tych, które tutaj widzimy i dla każdego z tych adresów mamy pewnego rodzaju w ostatniej kolumnie informację, tak? Gdzie jaki jest status widoczności. Tutaj mamy informację, że ta strona została zablokowana przez robot kropka T X T. Tutaj mamy tag no index, ta strona jest zaindeksowana przez robot kropka T X T i tak dalej. I ogólnie rzecz biorąc, ten, to narzędzie pokazuje nam, jak to już jest teraz, tak? I my musimy wiedzieć, czy na przykład ten canonical, który jest napisany, czyli parametr canonical, jest zasadny. I naszym planem jest tak naprawdę przejście adres po adresie i zastanowienie się, czy daną stronę chcemy indeksować, czy nie. I tutaj po prostu stronę główną oczywiście indeksujemy, tak? Idąc dalej, mamy stronę z kursem S E O, która jest oczywiście zaindeksowana, bo chcemy, żeby ludzie na niego trafiali i pobierali ten kurs za darmo. Oczywiście go polecam, dostępny jest za darmo, możecie sobie pobrać to dwugodzinny kurs, który mówi o, szerzej o podstawach. Natomiast idąc dalej, mamy jakąś stronę o nas i tak dalej, i tak dalej, ale pierwszą stroną, która jest zablokowana przed indeksowaniem, jest strona y, naszej oferty Google Ads, tak?
Ona jest na stronie, da się na nią wejść, ona jest widoczna bardzo dobrze, natomiast nie chcę, bo nie da się z poziomu naszej strategii być, mieć taką stronę ofertową oraz wpis na blogu na Google, o Google Adsach, tak? My zrezygnowaliśmy z indeksowania oferty, nie pokazujemy tego Google'owi, natomiast ludzie trafiają na artykuł, to artykuł generuje ruch. Jeżeli ktoś uzna, że nasza wiedza jest ok, to trafia dopiero na stronę oferty lub za pomocą jakiegoś remarketingu i tak dalej. Więc strony ofertowe po prostu postanowiliśmy zablokować. To, co jeszcze zablokowaliśmy, no to po prostu oczywiście takie rzeczy jak polityka prywatności jest zablokowana przed indeksowaniem, oferta S E O jest zablokowana i tak dalej. Ale oprócz tego blokujemy coś takiego jak case study, tak? Wszystkie case study, a na naszej stronie mamy opisane case study naszych klientów, co zrobiliśmy, jak to wpłynęło na wyniki i tak dalej. I my docelowo nie chcemy tego pokazywać, bo gdybym ja chciał zaindeksować taką stronę, no to musiałbym jakieś frazy kluczowe mieć z tyłu głowy, które będzie szukać. Żeby zaindeksować takie case study, jedno konkretne, musiałbym mieć po prostu z tyłu głowy, że ktoś wie, kto jest moim klientem i wpisuje w Google coś na zasadzie, jak firma Octamedia poradziła sobie, jak agencja Octamedia poradziła sobie z klientem X, tak? No nikt tego nie szuka, więc jak gdyby to ludzie, którzy trafią na stronę z innych miejsc, z innych artykułów i tak dalej, mogą zobaczyć te case study przy okazji, ale nikt tego nie szuka, więc my takich rzeczy nie indeksujemy. Więc z perspektywy jak gdyby każdego adresu U R L musicie sobie zaplanować, czy chcecie go indeksować, czy nie. Trzeba przejść po prostu poszczególne adresy i podjąć decyzję. Indeksujemy, nie indeksujemy i tak dalej. Oczywiście te adresy będą grupowe, bo jak podjąłem decyzję, że wszystkie case study nie indeksujemy, to od razu wiem, że wszystkie case study nie indeksujemy i nie muszę się na tym skupiać, tak? Wszystkie wpisy blogowe indeksujemy, oczywiście mogą być jakieś wyjątki, natomiast co do zasady to są raczej grupy adresów i takich grup adresów będzie kilka, kilkanaście. I dla każdej z nich trzeba podjąć decyzję, czy chcemy, czy nie chcemy ich indeksować, tak? Oczywiście takie strony jak jakieś regulaminy, koszyki i tak dalej też blokujemy. Także z perspektywy gdyby tego indeksowania musicie sobie zrobić listę, czyli przeskanować swoją stronę i podjąć decyzję, co wyrzucacie z indeksowania, a co zostawiacie. I to jest najważniejsza taka tabelka. Jeżeli takiej tabelki nie macie, bo strony jeszcze nie macie, to wypisujecie sobie wszystkie przyszłe adresy, które mają powstać i po prostu oznaczacie na zielono te, które chcecie indeksować, na czerwono te, których nie chcecie, a potem używacie podczas budowania strony albo robots kropka T X T, albo tagów noindex, dzięki czemu jesteśmy w stanie to zablokować. To, co z góry możecie zaplanować, że będzie zablokowane, to możemy sobie wypisać taką listę, bo ona będzie najczęściej podobna, tak? Na pierwszym miejscu będą wszystkiego rodzaju strony techniczne, tak? Czyli nazwijmy to techniczne.
Jakiś ko-, koszyk, tak? Nikt nie indeksuje koszyka, bo nikt nie wpisze koszyk i sklep X. Może jest taka sytuacja, no to jeżeli taki będzie wyjątek, no to trzeba na to się przygotować, ale technicznie żadnych koszyków, żadnych polityk prywatności, jakichś stron ustawień i tak dalej, gdzie możemy jakieś ciasteczka, cokolwiek, to po prostu tego nie indeksujemy, no bo to nie ma sensu, tak? Jeżeli jakieś mamy case study, no to też nie polecam tego indeksować, bo to nic nie wnosi, to tylko zmienia tematykę strony. Bardzo często mamy taką sytuację, to nazwijmy to jako numer trzy, portfolio, tak? Portfolio. I teraz bardzo dużo firm, które robią strony internetowe, pokazuje swoje portfolio, że zrobił taką taką stronę, takiej branża i tak dalej. I z mojej perspektywy, a w zasadzie z perspektywy Google'a, jeżeli macie mało rozbudowaną ofertę wtedy, to wasza strona nie jest stroną ofertową, tylko katalogiem różnego rodzaju firm, którym zrobiliście stronę internetową, a to nie jest to samo. I przez to nie macie widoczności w Google na frazy typu tworzenie stron internetowych i tak dalej. Oczywiście to jest, to trzeba tym, na tym dobrze pomyśleć i zarządzić, natomiast to do zasady tak jest. Czwartą rzeczą, którą na pewno nie chcemy indeksować, są wszystkiego rodzaju aktualności takie biznesowe i nie tylko, tak? Nazwijmy to aktualności, bo nikogo to nie obchodzi. Po prostu. Zwyczajnie. Jeżeli napisaliście artykuł o tym, że macie na przykład teraz wesołe czwartki, albo macie jakieś coś innego dzieje się w firmie, no to jednak to są rzeczy, które możemy wysłać w newsletterze, na Facebooku i tak dalej, czyli docieramy do kogoś z jakimś przekazem. I oczywiście te aktualności mogą być na stronie, bo możemy mieć taki feed aktualności, co u nas, że byliśmy na takich targach i tak dalej, byliśmy tutaj, zrobiliśmy to i teraz mamy, pomagamy zwierzątkom i tak dalej. Oczywiście wszystko jest fajnie, natomiast tych aktualności nie indeksujemy, bo nikt tego nie będzie szukał w Google, tak? Zastanówcie się, przeglądając swoje aktualności i zawsze spróbujcie znaleźć sobie frazę kluczową, którą miałby ktoś wpisać, żeby na taką aktualność trafić. Jeżeli takiej frazy nie ma, to po prostu nie chcemy być widoczni. A jeżeli na przykład taka fraza się znajdzie, to też zastanówcie się, czy jest związana z waszym biznesem. Bo jeżeli jesteście jakąś dużą firmą przemysłową i tak dalej, która chce mieć ruch, z, nie wiem, budowa maszyn i tak dalej, tego wszystkiego, takie tematy też istnieją, a piszecie w aktualnościach, że pomagacie na schroniska i tak dalej, bo są takie informacje, oczywiście takie rzeczy się robi i tak dalej, ja tego nie neguję, tylko chodzi mi o to, że z perspektywy Google'a to jest takie trochę nie do końca tematyczne, tak? No i po co sobie psuć autorytet domeny takimi rzeczami? Pokażmy to, wrzućmy to na Facebooka, wrzućmy linka do tej aktualności, wyślijmy to w newsletterze, ale nie indeksujmy tego w Google, bo to nie jest potrzebne. Jeżeli chcecie zaplanować sobie dobrze indeksowanie, to w pierwszej kolejności musicie zrobić sobie listę adresów, które macie. Takie narzędzie jak Screaming Frog Wam pomoże i mając taką listę, dla każdego adresu zastanawiamy się, czy na to będą jakieś frazy kluczowe i czy chcemy tego indeksować, czy nie. Jeżeli nie chcemy, to w jakiś sposób to blokujemy, albo robotsem, albo za pomocą tagów, albo za pomocą canonicala po prostu pokazujemy, na, jeżeli to jest jakiś duplikat. Dzięki temu już na starcie po prostu wiemy, jak będzie wyglądała wasza strona, tak?
I, I tutaj oczywiście to jest tylko jeden z małych tematów budowania lub poprawienia strony, bo można ją w ten sposób poprawiać. Natomiast na tym etapie chciałbym Was odesłać do odcinka, w którym pokazuję jedenaście kroków, tak jak krok po kroku przejść do zbudowania takiej idealnej strony pod pozycjonowanie. Z tego odcinka dowiecie się, jak zaplanować oraz wdrożyć taką strategię budowania strony internetowej, która będzie idealna właśnie pod pozycjonowanie, a do tego będzie generować klientów. Dlatego już teraz zapraszam Was do tego odcinka. Mam nadzieję do zobaczenia. Cześć!